Cześć moi drodzy, kochani widzowie. Słuchajcie, to jest pierwszy odcinek na moim kanale. Zostawcie subika, łapencję w górę, a także zostawcie komentarza pod tym filmikiem. Komentarz. Jak ktoś gra w Brawla, chętnie zapraszam do mojego klubu Kali Pro Hacker, Pro Hacker. Klub na zaproszenia. Oczywiście ja was zaproszę, dodam do klubu. A, widzowie, słuchajcie, kupię dzisiaj sobie Big Boxa za trzydzieści gemów na farcika. A oczywiście kod Damian, kodzik Damian musi być. Mi wczoraj Raps dropnął Rafsik. Oczywiście. No. Dobrze. To kupujemy sobie klasę najlepiej już. No i nic nie było. Ech, nic nie było. Dobra. Gramy teraz w solówkę. Wszystkich widzów pozdrawiam, którzy mnie og- będą teraz oglądali i będą na tym odcinku. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Bardzo akurat serdecznie pozdrawiam. Yy, a tak w ogóle widzowie, yy, dzisiaj sobie, dzisiaj sobie wejdźcie na mojego TikToka i na mojego Instagrama, także na mojego brata, I G i TikToka. Będzie wszystko w link w opisie oczywiście. Yy, dobrze widzowie, to my zaczynamy. Przepraszam was widzowie, że była pauza, ale przypadkowo zapauzowałem oczywiście, ale teraz już się o nic nie martwcie, już nie ma pauzy. Dlatego była, była pauza, bo chciałem po prostu zapauzować na chwilę filmik. No. A tak widzowie w ogóle, tak w ogóle moi drodzy widzowie, drodzy moi kochani widzowie, napiszcie w komentarzach, jakie gry y, najbardziej gracie, jakie mi najbardziej też polecacie, bo ja będę mógł, bo ja z moim bratem będę robił takie coś, że będziemy grali w różne gry, które wy, wy mi polecicie i będziemy jeszcze na jego kanale oczywiście grali. Więc też jego kanał podlinkuję oczywiście. Wbijajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Bardzo serdecznie polecam. No.
No, to ja zapauzuję filmik, to ja zrobię pauzę i widzimy się na starciu solo. Jeden na jeden. Dobrze, jestem z powrotem. Plus siedem puarków, dobrze. Ale widzowie moi drodzy, ten odcinek w sumie na tyle tego odcineczka. Jutro, albo nawet i dzisiaj jeszcze będzie nowy odcinek na moim kanale. Kiedyś też był jeden odcinek, ale musiałem go usunąć. Przepraszam was, widzowie. Ale dobra. Dobra, to już kończę ten odcinek i narazka. Nara!